Dziecko bije, kopie, szczypie, jest agresywne. Co wtedy zrobić? Po pierwsze, zachowaj spokój. Im więcej w tobie spokoju i opanowania, tym bardziej będzie się ten spokój udzielał twojemu dziecku. Po drugie, zabezpiecz przestrzeń. Przytrzymaj rękę dziecka, jeśli się na ciebie zamierza, albo jego nogę, jeśli chce cię kopnąć. Mów wtedy krótkie komunikaty do dziecka. Stop, nie zgadzam się, żebyś mnie bił. Muszę cię teraz przytrzymać, puszczę cię, jak się uspokoisz, bo nie chcę, żebyś zrobił krzywdę sobie albo komuś innemu. Po trzecie, okaż zrozumienie dla trudnych emocji dziecka. Widzę, że jesteś wściekły. Z tego, co słyszę, jesteś bardzo wkurzony i nie masz ochoty ze mną gadać. Po czwarte, gdy emocje opadną i ty i dziecko macie się dobrze, usiądźcie i wspólnie poszukajcie rozwiązania. Co zrobić w następnej sytuacji? Może zapytaj dziecko, czego potrzebujesz, żeby poczuć się lepiej. Pamiętaj, że kiedy dziecko jest w silnym stresie, jest zdenerwowane, nie myśli racjonalnie. Zalewają go emocje. Więc w tym momencie tłumaczenie czegokolwiek, próba wprowadzenia wtedy jakichś zasad nie działa, bo dziecko wtedy jest odcięte od tej części racjonalnej i empatycznej, żeby zrozumieć drugiego człowieka i żeby odwoływać się do zasad. Jest zranione i myśli wyłącznie o sobie. Zgodnie z zasadą, kiedy człowiek źle się czuje, to źle się zachowuje. Pomóż mu poczuć się lepiej, a potem wspólnie poszukajcie rozwiązania. Tylko pamiętaj, że jeśli chcesz nauczyć dziecko konstruktywnego przeżywania złości, nie wywalania jej na innych, to potrzebujecie wrócić do tematu. I w Twoich rękach leży przypilnowanie tego. Powodzenia!